Hej, cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Paweł, ty, a dzisiaj jest ze mną...
Ładowarki do Aleksander.
Tak.
Witajcie. Jakby to jest jeszcze moja perspektywa, więc zapraszamy.
Tak.
Witam moich widzów, witam widzów Pawła. Pozdrawiam już wszystkich. No dobra, teleporting.
Poczekaj, tylko muszę coś widzom powiedzieć.
Paweł, wziąłeś ładowarkę do telefonu?
Co?
Wziąłeś ładowarkę do telefonu?
No... Mam swoją ładowarkę, ale nie mam USB.
Kurczę, mi chodzi o cutscenkę.
A, okej. Nie.
Tak nas dawno już nie było na Xboxie, że pomyśleliśmy, że no, musimy coś na...
Tak. A, pomocy. O kurde, co ja zrobiłem? Widzisz mnie?
Nie.
XD. Dobra, nieważne.
2, 1.
Ja wiem, co tutaj trzeba zrobić, bo ja już to tak jakby zagrałem raz.
O Jezu.
Nie w tą stronę poszłem. O, widać, że tamte dziewczyny się chyba rozeznają w terenie.
Okay.
U. Ej, Luwina. Ej, w ogóle ty też masz kamerkę na to radio teraz?
No, niestety.
Cutscenka głupia, co nie?
No, taka nie głupia. Paweł, w ogóle nie zapomnieliśmy ten, a moja komórka ma 15%. Tak.
A ja w ogóle...
Może w tych domkach będzie.
To znaczy, mój telefon w ogóle zapomniałem go z domu.
Brawo ty.
Tak. No.
A spakowałeś cokolwiek?
Ja... Nie mam plecaka, jak widzisz. A nie, mam tu plecak. Nie mam nic w plecaku.
Cztery.
Tak. Czemu oni jeżdżą na What?
Pinki. Dobra, jedziemy.
Tak. Ej, czekaj. Tutaj pisze... Coś pisze na tym. No nie. Ej, w ogóle to widzisz, że jestem najwyższy z was wszystkich? Czemu ja jestem najwyższy? Co, ja jestem najstarszy, czy co?
No bo siedzisz na kole.
Aha.
Nie widzisz?
Widzę. Nikt poza mną nie jest na kole. W ogóle to ja jestem wyższy, nie wiesz?
No.
Bo ja se podwyższyłem.
Ej, a wiesz, co mnie naprawdę zdziwiło? Czemu siedzimy tak samo, jak siedzieliśmy?
No bo w to samo...
A jak chodziliśmy do gry, to siedzimy inaczej. To jest w ogóle zagadka. No jak widzicie, kochani, więc ja...
No tak, bo siedzieliśmy odwrotnie.
Dobra, to jest najważniejsze, kochani. Czytajcie opis, bo teraz sobie...
Tak.
<clears throat> O nie, tutaj właśnie staję na aucie.
Paweł, ja to teraz wyciszę. Jakbyś chciał wiedzieć, co powiedziałem w tym czasie, to musisz wpaść na mojego ojca i zostawić łapkę w górę.
Okej. Tak jakby teraz... O nie, no musimy pchać teraz auto nasze. No nie. O nie, co się stało? Pobagowało się coś. Coś się baguje tutaj, bo ja to wcześniej tak zrobiłem. O, i teraz się niby pcha samo. No nie, no. Nie mogę teraz tak zrobić. O, tak? No nie tak. Tam w środku. O, kurde.
Dobra, ja powiedziałem, co chciałem powiedzieć. No, ja nie stoję. Ja nie pcham tego auta, no bo po co?
Nie możesz tak.
Jak nie mogę, jak mogę.
Nie możesz, bo ty cały czas idziesz. Ej, widzisz, co ja robię? O kurde.
Możemy to. No i zobacz, policja.
Wiem.
Jeszcze na światłach.
Tak, musieliśmy pchać teraz to auto. Ej, a ty coś zabrałeś do plecaka?
W ogóle, czemu to auto się odpaliło?
No bo zatankowało. No bo zatankował gościu.
A. Ja chcę zobaczyć na kolei.
Musieliśmy je tu przypchać. Musieliśmy je przypchać tutaj do tej stacji. Teraz je tankuję i za chwilę odjedziemy. Ja chcę na policję.
Ja chcę.
Ja chcę policję. Ja chcę jechać policyjnym. Ej, w ogóle to...
Więc wpadajcie do opisu gry.
Ej, znowu siedzimy inaczej. Ty w sumie siedzisz na tym samym miejscu, ale ja siedzę z jakimiś dwoma paniami.
Dobra, obok ta dziewczyna, która jest na kole, jest moja, a ta, która jest obok ciebie, to jest twoja, okej?
Okej, ale tylko w grze. Nie ma tak jak wcześniej. Bo wcześniej to mogliście w sumie zobaczyć na wcześniejszych filmikach naszych, co się działo. Znaczy w sumie nie będziecie wiedzieć, co się działo, ale możecie po prostu wiedzieć, co się działo.
No właśnie, jutro jest live My Summer Car. Jak mój internet to wytrzyma, to jutro będzie live z My Summer Car. Chyba każdy się orientuje, co to jest za gra My Summer Car. Chciałem z nim nagrać betę w Robloxie, ale oczywiście powiedział, że ma za słaby net. No tak jak zawsze. O, ja to mówię.
O nie, jacyś... Wyszli tutaj jacyś ci. Jakaś z jakiejś mafii goście, dwóch gości z jakiejś mafii.
No to chyba źle.
No, bo zniszczą nam auto chyba. O nie!
O, mam coś powiedzieć.
Czemu ty mówisz?
To nie wiem, zawieźli nam samochód.
Rozwalili nam. Dym z niego leci w ogóle.
Co za człowiek z tamtego, jakby nie mógł ich przejechać, no nie?
Ej, no ale to jest chamstwo w państwie. <clears throat>
No człowieku, ja bym to zrobił. Nie wiem jak ty.
Co byś zrobił?
Ja bym ich przejechał, nawet w realu.
A ja nie. To znaczy w sumie, ej, robimy tą historyjkę czy nie?
O nie!
O jest.
Coś.
Co się dzieje?
Musimy uciekać. Przecież oni nas gonią, jak nie widzisz. O kurde. Gonią nas.
O cholerka. Kochani, gdybyśmy to przeżyli, zostawcie łapkę w górę i subika.
A jak nie przeżyjemy, to zostawcie i tak subika i subskrypcję. Boże, lajka i subskrypcję, bo może się odrodzimy. Znaczy może nie w tym miejscu, ale tak jakby na początku. I może tu spróbujemy przejść od nowa.
No, zastopujemy i pojawimy wam w tym tak to miejscu, w którym byliśmy. No ale może nie będziemy, no raczej nie.
Tak. No.
Ten w ogóle gdzie jest ten Reich?
Co, gdzie jest?
Ten Reich. A tam on idzie.
Tam jest.
Nie, to mapa tam uciekł.
Rich. On się Rich nazywa. Mówił mi, że się nazywa Rich. I think so.
Paweł.ekipy.ety, znaczy podłoga.
No. O, właśnie, trzeba topór tam zdobyć. A, dobra, ona poszła już po ten topór.
Parkurek, rozumiem.
Tak.
No hej, czemu się wita?
Ale tylko po topór, tylko po topór, bo ja tam widzę, że topór jest.
Ej, zobacz, ej, zobacz, ej, zobacz.
Czemu on się w twoją stronę obrócił?
Patrz, patrz, czemu on się wita? Ja też się z nim powitam, nie?
Ja też.
A nie, nie mam tej animacji jednak wgranej.
O, idziemy.
Ale mam tylko coś. No i nie zadziałało. Gdzie my musimy iść? Idźcie tam, o, tu jest rancho.
Nie wiem. Co?
Tu jest rancho.
Aha. Okej.
No, to jest rancho, to są takie domki. Ojej, ale słodziackie.
Hello, it's Aaron Hin.
Przez koronawirusa jednak głupie.
Czemu tutaj jest radio kolejne?
No nie. Wyłącz je, wyłącz je. Ono ma wyłącznik.
Nie da się, nie mogę.
Nie.
Ono się zepsuło. Poskacz po nim, może się wyłączy. Poczekajcie, może trochę wam podgłośnię, bo w sumie ja nic nie mam podgłośnionego.
Raj, przepraszam bardzo, przepraszam.
On what seems to be a contagious virus that is making people aggressive.
Nie, ty nie podgłaśniaj, bo u mnie to słychać wtedy.
Some are even saying that they have spotted walking corpses. All city residents are being required to evacuate as soon as possible.
O nie, echo słychać u mnie.
Take shelter immediately. Do not leave your homes.
Korona.
This is not a drill.
XD.
We repeat, this is not.
Ja wiem, ja rozumiem jedno słowo. On powiedział, przewidziałem. On coś przewidział, ale nie wiem co.
Przewidział pewnie, że oni nas zaatakują. Gdzie one idą w ogóle? One chyba w to grały już.
Coś się zaraz wydarzy. Ja zrozumiałem, że coś się zaraz wydarzy i że przewidział coś.
Chyba tak.
To jest creepy w sumie.
No i co, miałem dobry pomysł na grę?
No, radio jest chyba najgorsze.
Nie, to są po prostu wiadomości. Ej, dobra, historyjki mieliśmy robić.
No, robimy cały czas. A ty w ogóle do swoich widzów nie gadasz.
Sorry, ale za bardzo się skupiłem w grę.
No, zobaczcie, kochani, no może nie jesteśmy najlepsi w tej grze, no ale no co mogę powiedzieć. My się dopiero rozwijamy, razem się tak szybko nie rozwijemy. Aha, i wpadajcie do mojego kolegi, a raczej do moich dwóch kolegi, będzie podane w opisie.
W ogóle jak chcecie, to żebym rozwijał swój kanał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję.
Nie, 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 nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go. O, ty, ja bym
O Jezu, zombie. Nie, zombie do nas spadł. Oh my.
Jakie zombie znowu?
No tam jest zombie, widzisz?
Lol.
Tutaj. Zombie do nas spadło. O, ty coś gadasz.
To jest kilofem.
No, z kilofem, nie wiem dlaczego.
No i może to przewidział.
Ty. Okej. Danger. Nie. Beware.
O Jezus, mam kilof.
Ej, jak?
No, trzeba to kopać. O.
Ja też chcę. Skąd ty go masz?
Nie wiem.
Ej, ja tam weszłem w ogóle? Poczekaj, bo nic nie widzę. Ja nie widzę siebie, czy ja tam weszłem.
Jak chcecie live'a. Jak chcecie live'a jutro z MySummerCar, to proszę łapkę w górę, subik i napisać hashtag MySummerCar. Przypnę wam oczywiście serduszko i jak pojawi się taki, nie wiem, 3 głosy jeszcze na Instagramie wam podeślę, żebyście właśnie głosowali. I macie jedno ważne zadanie. Wbijajcie na kanał Kapikun. Wszystko z małej, wszystko razem Kapikun. On jest naprawdę fajnym youtuberem.
A u mnie, moi widzowie, jak mnie oglądacie, no to ja chcę wam tylko...
Nie, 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 nie. Fuck, włażę do wody, bo przez ciebie, bo ty coś zacząłeś gadać.
No bo ja chcę widzom moim powiedzieć, że...
Nie, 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 nie.
Cicho, bo ja swoim widzom gadam, ty swoim.
Tak.
Ja chcę powiedzieć, że
To też siebie promować.
jak chcecie, żebym robił tak jakby więcej takich historyjek, żebym rozwijał swój...
Wybijajcie do niego.
Dobra, cicho bądź. Cicho bądź, bo cię wyrzucę.
Ała, co się stało?
Cicho bądź, bo z tobą już bo nie będę z tobą już więcej nagrywał.
Zginąłem.
Okej. A ja mam żółte HP.
No dobra. Pani, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Znaczy ja dziękuję. Paweł sobie tam u siebie dokończy. Dziękuję za odcinek. Już raczej nie będę do tamtego wracał, bo to po prostu nie ma sensu, tak. Mówiłem, wpadajcie na mojego Instagrama, podam wam.
Tak, a wy, moi widzowie, jak będziecie chcieli, żebym rozwijał swój kanał...
Dobra, dobra, poczekaj, dobra, poczekaj, tak.
Proszę czekać. Wkrótce będziesz mógł kontynuować rozmowę.
O Jezus.
Please wait. Your call will be continued in a moment.
No i włączę muzyczkę.
Proszę czekać. Wkrótce będziesz mógł kontynuować.
Ale i tak chcę wam tylko powiedzieć. Widzowie, ja chcę wam tylko powiedzieć, że jak chcecie, żebym rozwijał swój kanał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję.
Pa, widzowie Pawła.
To
I wbijajcie do mnie.
znaczy do niego nie wbijajcie, tylko jak moi mają nie jak jego mają nie wbijać do mnie, to wy też nie wbijajcie do niego. Proste i logiczne.
Myślisz, że skąd dostałeś te 4 subskrypcje?
No raczej ja wiem, kto mi dał subskrypcję.
Chyba ode mnie.
Na pewno nie twoi widzowie.
Aha, wiesz, czyli te subskrypcje są ustawione od znajomych, a?
Nie, nie wszystkie. Niektóre są od nieznajomych, nawet i twoich nieznajomych.
Ja sobie Edin.
O kurde, jesteśmy gdzieś, gdzie chyba będzie dużo zombie. I mam pistolet.
Dobra, sorry.
Co?
Ja zaraz wchodzę na auto i będę montował ten film. O Jezus.
Okej. Okej, ja jeszcze dokończam swój.
Nagrywamy coś w ogóle na zapas?
Na co?
Na zapas.
No dobra, ale zaraz jak dokończę swój filmik, bo teraz w sumie dalej nagrywam i chcę... O kurde, coś mnie bije. Coś mnie bije. O nie. O nie, coś mnie zaraz zabije. Dobra, nieważne, oni tam się będą strzelać. Ja sobie poczekam tutaj za tym murem. Bo tak ginąć, a już czerwone HP. O Jezus, gra mi zlagowała.
Ja wiem, co zagramy.
W co? Znaczy nie mów naszym widzom oczywiście, bo ja tak jakby będę chciał nagrać kolejny odcinek, albo zrobimy w jednym odcinku dwie gry.
A ja.
Za długi. Wiesz, ile bym to montował, typie? 3 godziny.
To znaczy, wiesz, że ja dopiero 15 minut nagrywania.
No na pewno tego do mnie nie wysyłasz. Wiesz, ile się montuje taki film? 30 minut.
O kurde. Znaczy nie, u mnie nie. Nie, zaraz zginę. Nie chcę zginąć. <gasps> Jezus, jak ja mam czerwony. Ja mam strasznie czerwony. O nie, you did, you did. No nic, widzowie, widzimy się w kolejnej grze. Hej.